Zapraszam na filmik, w którym pokażę i objaśnię, jak zrobić taki gulasz. Gulasz wieprzowy z kaszą pęczak, z dodatkiem ogórków kiszonych i pieczarek. Dzień dobry, zapraszam do mojej kuchni, w której wykonamy sobie dzisiaj na obiad gulasz wieprzowy z łopatki. Użyjemy do tego, dodamy sobie jeszcze do tego mięsa pół kilo pieczarek, cebulę. W moim przypadku ten gulasz będę jadł dzisiaj z pęczakiem. Można oczywiście sobie ugotować kaszę, placki ziemniaczane można sobie upiec. Akurat w moim przypadku my dzisiaj będziemy jedli to z kaszą pęczak. Mięso mam przygotowane kilo 300. Pierwsze, co sobie zrobię, to pokroję sobie tą cebulę w drobną kostkę. Później zajmę się mięsem. Pierw sobie pokroję cebulę, a później ją podsmażę, a później zabiorę się za mięso. Dobrze, cebulę mamy pokrojoną. Przejdziemy teraz na patelnię i ją troszkę podsmażymy. Rozgrzejemy trochę oleju. Nie za dużo, bo mięso mam dosyć tłuste. Tak mi się zaraz tłuszcz wytopi. Tak, tylko żeby do cebuli starczyło. Dobra, smażymy dosłownie 3 minuty. W tym czasie, jak mi się to smaży, ja sobie przejdę na deskę i zacznę sobie już powoli kroić moją łopatkę. Cebula nam się z boku smaży, a my zajmiemy się tą łopatką. W moim przypadku ona jest troszkę zamrożona, bo ją wyciągnąłem z zamrażarki dosłownie parę godzin temu. Już trochę odtajała, ale jeszcze trochę twarda jest, to nawet fajnie, dużo łatwiej się kroi takie mięso. Pokroimy ją w kostkę. W moim przypadku ja ją chyba dosyć tak drobno sobie pokroję.
Dobrze, mięso mamy pokrojone. Idziemy je teraz podsmażyć. Już cebula też mi się podsmażyła w tym czasie, więc przyszedł czas na to mięso. I jak wrzucimy to mięso, zaraz sobie pokroję też te pieczarki. No to dodaję moje mięso. O, dosyć sporo. Nie wiem, czy nie przełożę tego do jakiegoś głębszego naczynia, do jakiegoś garka. Ono się na pewno trochę zaraz spoci, trochę zredukuje, bo mam jeszcze to dosyć zamrożone. No nic, przykryję to i poczekam, aż się trochę wody wytopi z tego. Na razie tego nie przyprawiam. Niech to sobie będzie tak, jak jest. W sumie nie mam jeszcze tych pieczarek pokrojonych, to sobie w tym momencie mogę je przecież pokroić, nie? Tam mi się mięso dusi, więc sobie pokroimy te pieczarki. Ja na takie dosyć konkretne kawałki kroję te pieczarki, żeby jak one się wypocą i się zmniejszą, to będzie chociaż widać trochę tych pieczarek. Na takie grube, grube plastry. <clears throat> Dobra, pieczarki pokrojone. Czekamy tylko na mięso. Prawie bym zapomniał, ale jeszcze potrzeba do tego dania 400 gram. Tutaj mam ogórków kiszonych. Też je użyjemy do tego gulaszu. Też mogę sobie w tym momencie przygotować. Niech sobie czekają na swoją kolej. 400 gram. Ogórki gotowe. Już chyba o niczym nie zapomniałem. Wszystko mam. Na pewno jeszcze mam przygotowany rosół. W Państwa przypadku może być woda, no ale rosół wiadomo, że fajniejszy. Jak to mi się wszystko tak ładnie podsmaży, to zaleję to, mi się wydaje, między 200 a 400 ml rosołu. Użyję do tego, aby to właśnie tak zalać, żeby to się tak ładnie podusiło. O. Dobra, ogórki gotowe, pieczarki przyszykowane. Tak naprawdę czekamy tylko na to mięso. Zobaczmy, jak wygląda moje mięso. O, już się trochę wypociło.
Ile minęło? Nawet niecałe 10 minut. Tak się zaczyna martwić, czy to mi się to wszystko tu pomieści. Coś czuję, że nie. Chyba przerzucę to do jakiegoś większego naczynia. Bo tu jeszcze muszę te ogórki, pieczarki. Jeszcze trochę rosołem to podleję. To chyba mi się to nie zmieści. Więcej mięsa mam. Kilo 300. Dobra, nie ma co, trzeba to przerzucić. Dobra, teraz tylko, żeby za wiele nie narozwalać. Aj, super. Obyło się bez brudzenia maszynki. No i gotujemy dalej. O, teraz to będę miał miejsce. O, trochę mięso się wypociło. Mi się wydaje, że możemy spokojnie teraz dać przyprawy do tego mięsa. Na pewno damy papryki czerwonej. Jak ktoś lubi, to może być pikantna. U mnie akurat jest papryka słodka i wędzona. Taki miks sobie zrobiłem. Papryki dosyć sporo. Damy sobie, na pewno sobie damy jeszcze trochę soli, trochę pieprzu. Soli, pieprzu. Ja jeszcze daję taki, to jest taki miks przypraw chyba z Prymatu. Taki miks przypraw do mięs. Też sobie go troszkę dam. Damy sobie jeszcze z 4 kulki ziela angielskiego i z 2-3 listki laurowe. A jeszcze jeden. Dobra, chwilę to pomieszamy, podusimy. Ja na razie tego nie przykrywam. Niech ta woda odparuje. O, trochę zwiększę gaz. O, niech to się ładnie smaży. Jeszcze mam czosnek przygotowany, ale czosnek dam później. O, ładnie się smaży. Jeszcze 2 minutki i dodam pieczarek. Dobra, woda nam troszkę odparowała. Dodamy tych pieczarek. Niech one się też już teraz zaczną dusić. Pieczarek mam pół kilo.
Też teraz nie będę tego przykrywał. Pozwolę temu, aby to się tak zaparowało. Od razu woda odparuje przy okazji. Dopiero później, jak dodam rosołu, to przykryję i będę to dusił ze sobą. Na razie niech sobie będzie tak, jak jest. O, tak, tak o. Ja jeszcze zostawię to dosłownie na 5 minut i będę zalewał to rosołem. Dobra. Mi się wydaje, że spokojnie możemy już rosołu wlewać. Jak ktoś nie ma rosołu, oczywiście, że może wodę. No ale rosół 100 razy lepszy. Dosłownie w tym kubku mam odmierzone pół litra rosołu. Nie wiem, ile użyję. Tak, żeby przykryło się mięso. Teraz gdzieś z 300 ml dałem. A myślę, że około 400 ml w moim przypadku. O, i teraz tylko to zamieszam. Przykryję to i pozwolę się temu podusić. Przynajmniej te 30 minut to jest minimum. Jak nie do godziny. Im dłużej, tym lepiej. Mam godzinę w tym momencie 15:35. Pół godzinki ustawię i za pół godzinki tu podejdę, zobaczę, czy mięso jest twarde, czy miękkie. Ale coś obstawiam, że to będzie dłużej. Minęło 15 minut. Zobaczmy, jak wygląda nasz gulasz. A wygląda tak. Możemy w tym momencie dodać czosnku. W moim przypadku 3 ząbki. O, i zostawiamy to na kolejne 15 minut minimum. Nawet nie będę próbował w tym momencie jeszcze mięsa. Mija kolejne 15 minut, czyli łącznie już minęło 30 minut, jak gotuję to mięso, duszę to mięso. W tym czasie wstawię sobie już mój pęczak, bo on ma się gotować 20 minut. Jak mi się ugotuje pęczak, to to mięso już tak naprawdę będzie dobre. Dobra, wstawimy pęczak. Na razie wodę na pęczak. Zaraz sobie ją osolę. A w tym momencie możemy zrobić kolejną czynność. Dodamy do tego tych ogórków kiszonych. Tu miałem wcześniej je kroiłem. Dodamy tych ogórków. I ja mojego sosu nie chcę zaklepywać mąką. Ja do mojego sosu dodam śmietanę. O, dobra, wygląda to w tym momencie tak. Użyję do zabielenia tego mojego gulaszu śmietany osiemnastki, taką typowo do zup, śmietana terminizowana.
O, ja mam tutaj 200 gram, spokojnie, spokojnie połowę tego użyję. Tak, bezpośrednio to jest śmietana do zup, nie ma strachu, że to się zważy. Dobra, połowę dodałem. To rozmieszamy. I tak naprawdę nasz gulasz, można powiedzieć, że jest gotowy. Poczekamy tylko na ten pęczak i tyle. O. To jeszcze przez te 20-25 minut będzie mi się gotowało. Trochę wody odparuje. Przy okazji mi się to zagęści. I tyle. Próbowałem mięso niedawno, nie jest już takie twarde. Soli też wystarczająco. Nic tu więcej temu nie daję. Tak jak w tym momencie jest. Pęczak się gotuje. Zostało mu jeszcze 10 minut. Zobaczymy, jak wygląda nasz gulasz. A wygląda tak. O, ładnie. A w tym momencie już go nie będę przykrywał. Pozwolę wodzie trochę odparować. Niech się troszkę to zagęści. Taki lubię. Nie musi być taki gęsty. Nie chcę tego zaklepywać mąką ani niczym innym. Niech to sobie tak na tyle, ile woda wyparuje, to już sobie to tak zostawię. O. Dobrze. Mój gulasz, można powiedzieć, że jest gotowy. Za 2 minuty będę miał kaszę pęczak i będziemy nakładać i będziemy jedli obiad. Dosłownie gotowałem to 30 minut i tutaj 20 plus woda, a prawie godzinę. 55 minut mi się to dusiło. O, ale wygląda dobrze. Pachnie ładnie. Próbowałem, mięso jest mięciutkie. Nic innego teraz, tylko zjemy to sobie z kaszą. Kto jak lubi, to placki ziemniaczane też by tu fajnie pasowały. Wtedy by się zrobił taki placek po węgiersku lub placek po zbójnicku. My nie mieliśmy ochoty akurat na placki ziemniaczane z kaszą sobie zjemy, czy tam z tym pęczakiem. Też można. No to nakładamy sobie obiadzik. Tu mam całą saszetkę tej kaszy. Taka męska porcja specjalnie dla mnie. Kasza jest. I teraz tylko damy tego gulaszu. O, proszę bardzo. Dziękuję bardzo i smacznego.